Uśmiecham się do Was, dlatego że przed nami niesamowity odcinek w Gramimprezy.pl. Oto trzy rzeczy, które powinieneś zrobić, jeśli chcesz, aby wesele, które organizujesz, było udane. Uwaga, po pierwsze, nie czekaj z pierwszym tańcem. Postaraj się o to, aby tuż po obiedzie od razu wyjść na parkiet, otworzyć go pierwszym tańcem, a potem dodać do niego 3, może 4 piosenki i zrobić przerwę na deser. Po drugie, para młoda na parkiecie. Co oznacza ten punkt? Ten punkt oznacza po prostu to, że od obecności pary młodej wśród gości na parkiecie zależy to, czy ten parkiet wypełni się, czy nie. Oczywiście są od tego odstępstwa, ale jednak, gdy para młoda jest wśród bawiących się gości, moje obserwacje są jednoznaczne. Zawsze wszyscy goście chętniej dołączają do zabawy. Punkt trzeci jest bardzo ważny. Nosi tytuł Dajcie sobie odrobinę luzu. Nieraz mówi się o tym, że para młoda podczas własnego wesela jest jakby w pracy. Ale to nieprawda. Bawcie się na własnym weselu. Postarajcie się o to, aby dać sobie odrobinę luzu i zaufajcie tym ludziom, których zatrudniliście na to wesele. Oni naprawdę wiedzą, co robić i jak to zrobić. Tak właśnie jest.